Kiedy się modliliśmy, przyszła mi do głowy taka myśl, że wiele razy chcemy coś zrobić z siebie, zamiast oczekiwać pomocy od naszego Pana. Bardzo się cieszę, że mogę tu dziś przed wami stać. Uważam, że jest to wielki zaszczyt z jednej strony, ale też ogromna odpowiedzialność, ponieważ nie mogę mówić od siebie. Jakaś siostra czy brat także nie mogą mówić od siebie, ponieważ Kościół nie potrzebuje usłyszeć tego, co ja chcę powiedzieć, czy tego, co ktoś myśli, że słusznie byłoby powiedzieć. Kościół potrzebuje usłyszeć to, co Duch Święty chce mu przekazać. Amen? I wierzę, że dziś będziemy mieć taki czas. Od kilku tygodni pozostajemy w temacie nowych rzeczy. Mówiliśmy o nowym przykazaniu, przykazaniu miłości. Słyszeliśmy o nowym sposobie myślenia, a tydzień temu rozmyślaliśmy nad nowym życiem. Cały czas słowem kluczowym pozostaje to słowo nowe. Nowe zasady różni się od starego, bo musi zajść jakaś różnica. Nie możemy mówić o czymkolwiek jako nowym, jeśli ta zmiana nie zaszła, bo to dalej będzie stare to, co było jako pierwsze. Najwyżej możemy powiedzieć o poprawionym, ale poprawione także nie jest nowe. Nie otrzymaliśmy ani poprawionego przykazania, ani poprawionego sposobu myślenia, ani poprawionego życia. Według słownika języka polskiego nowe jest czymś, co zajęło miejsce starego, pierwszego. I chciałbym, abyśmy dziś wyraźnie zobaczyli tę różnicę między tylko poprawionym, a zupełnie nowym. Jednak, jak już słyszeliśmy, słowem kluczem będzie dziś inne słowo. Chciałbym, abyśmy przeczytali najpierw fragment z drugiego listu do Koryntian. Jest to drugi rozdział, wersety od 14 do 16. Bogu zaś niech będą dzięki za to, że zawsze daje nam zwycięstwo w Chrystusie i sprawia, że woń Jego poznania rozchodzi się przez nas wszędzie. To Bóg sprawił, że jesteśmy dla Niego zapachem Chrystusa. Zarówno wśród tych, którzy dostępują zbawienia, jak i tych, którzy giną. Dla jednych jest to woń śmierci, zapowiadająca śmierć. Dla drugich zapach życia, obwieszczający życie. Kto się nadaje do pełnienia tej służby?
Tydzień temu mieliśmy przyjemność usłyszeć o wierze jako przyczynie naszego nowego życia w Panu Jezusie. Natomiast dziś chciałbym, abyśmy spojrzeli na konsekwencje, na skutki tego życia. Dlatego tytuł dzisiejszego kazania brzmi Nowy zapach. Apostoł Paweł pisze dziwne słowa do tych Koryntian. Pisze tak. Woń Jego poznania, czyli zapach Jego poznania rozchodzi się przez nas wszędzie. Co to oznacza? Czy to znaczy, że jako chrześcijanie pachniemy jakoś inaczej niż inni ludzie? Czy może używamy innych perfum? Myślę, że raczej nie to apostoł Paweł miał na myśli, kiedy pisał ten list. Ten zapach, którego, jak wierzę, jest teraz pełna nasza kaplica, ma inny wymiar. Zapach poznania Jezusa Chrystusa objawia się we wszystkim, co robimy. Ponieważ nasz nowy charakter to właśnie charakter naszego Pana. Kiedy coś robimy, chcemy to robić tak, jak nasz Pan. To jest nasza nowa natura. Dzisiaj słyszeliśmy o zamkniętym pokoju. Wiemy, że jest tam taki nieprzyjemny zapach, zapach stęchlizny. Kiedy chrześcijanin wchodzi do pokoju pełnego kłótni, złości, gniewu, bo wierzę, że właśnie to ma taki duchowy zapach stęchlizny, zły zapach. I kiedy zachowuje się zupełnie inaczej, to wtedy rodzą się pytania, dlaczego ty to robisz? Lubię podkreślać to, że nasze zachowanie według Ducha Świętego czasami jest nielogiczne, kiedy ktoś inny na nie spojrzy. Pan wie, gdzie nas prowadzi, bo zna naszą drogę, ale ktoś, kiedy patrzy na nas obok, mówi, dlaczego ty się tak zachowujesz? Jeżeli ktoś nadepnął ci na odcisk, dlaczego nie oddasz mu tak samo? Dla kogoś jest to dziwne. Zapach poznania, który nam towarzyszy, oznacza, że znamy naszego Pana. A tej znajomości nie da się łatwo ukryć. Więcej. Czytamy, że ta woń rozchodzi się wszędzie wokół nas. Jeśli jest obok nas osoba mocno wyperfumowana, to od razu to czujemy, prawda? Jest go tak wiele, że roznosi się dalej, nawet niż ta osoba siedzi. Ale jak odnosi się to do naszego zapachu, skoro to jest duchowy zapach? To, jak się zachowujemy, składa o nas świadectwo.
Często do wyrobienia sobie zdania na czyjś temat wystarczy spojrzenie na jego ubiór, na jego samochód, bardzo powierzchowne rzeczy. Ale co dopiero mówić o zachowaniu? Jeśli nasze postępowanie jest naznaczone owocami Ducha Świętego, to tego nie da się nie zauważyć. Powiem więcej, że Duch Święty chce, aby ludzie zauważali te owoce. Bo co to za sól, której nie czuć smaku? I co to za światło, którego nie widać? A Boże Słowo mówi, że przecież my jesteśmy solą, my jesteśmy światłem. Pan Jezus powiedział, że gwałtownicy porywają Królestwo Niebios. Czy gwałtownicy to osoby, które cichutko pukają do drzwi Bożego Królestwa? Myślę, że nie. Myślę, że to osoby, które wbiegają tam z krzykiem radości. Zapach poznania Jezusa Chrystusa oznacza, że emanuje z nas to, co emanowało z naszego Pana. Kiedy ktoś patrzy na nas, widzi w nas obraz Chrystusa. Pisze o tym apostoł Paweł w następnym rozdziale drugiego listu do Koryntian. To jest rzeczą jasną. Jesteście listem Chrystusa, który powstał dzięki naszej posłudze, napisanym nie atramentem, lecz duchem żywego Boga i nie na tablicach kamiennych, ale na tablicach żywych serc. Ten nowy zapach towarzyszy nam wszędzie, gdzie jesteśmy i cokolwiek robimy. Jest to pieczęć Ducha Świętego nad naszym życiem. I jeśli otrzymaliśmy tego nowego ducha, to my go nie ukryjemy, bo go nie da się ukryć. Apostoł Paweł napisał: dla jednych jest to woń śmierci, zapowiadająca śmierć. Dla drugich zapach życia, obwieszczający życie. Zapach poznania Jezusa Chrystusa oddziela nas od świata, ponieważ duch, który otrzymaliśmy, nie jest we wspólnocie z duchem tego świata. Właśnie dlatego Kościół był prześladowany. Był prześladowany, jest prześladowany na świecie, ponieważ świat go nie akceptuje. W wielu krajach, jak wiemy, nawet świadczenie o Jezusie Chrystusie, o Ewangelii jest zakazane. Ale Kościół dalej to robi, ponieważ tego zapachu nie da się ukryć. A duchowe zwierzchności, które tam są, czują ten zapach. I czują, że tu zbiera się Kościół i atakują to, ponieważ nie chcą stracić swojego terytorium. A wiedzą, że Ewangelia oznacza dla nich śmierć.
W liście Jakuba czytamy: jeśli więc ktoś chce być przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga. Boże Słowo objawia nam prawdę odnośnie życia naszego, odnośnie tego, co Pan dla nas zaplanował, ale to od nas zależy, jak na nią zareagujemy. I mówi nam o tym Boże Słowo. Na przykład widzimy, jak Pan Bóg wiele razy wołał do Izraela, kiedy ten się od niego oddalał. Posyłał swoich proroków, posyłał swoje słowo i napominał, ponieważ wiedział, że ich postępowanie będzie miało złe skutki dla nich. Ale co mówił Izrael? Nam jest dobrze tak, jak jest. Nie chcemy niczego zmieniać. I tak jak prorocy byli posyłani do Izraela, tak my jako Kościół dziś jesteśmy posyłani do świata. Więc dla jednych Ewangelia jest słowem o ratunku i o życiu, zaś dla innych słowem, które uderza w grzech, które kochają. Ewangelia zawsze konfrontuje. Nasz Pan potrafi zmienić zapach śmierci i smutku w zapach życia i radości. Uważam, że stanięcie pod krzyżem jest punktem zwrotnym w naszym życiu. Chciałbym, abyśmy spojrzeli na pewną historię z 11 rozdziału Ewangelii Jana. Jest to historia o wskrzeszeniu Łazarza. W Betanii mieszkały dwie siostry, Marta i Maria, których brat Łazarz chorował. Dowiadujemy się, że bardzo kochały swojego brata. Wiemy nawet, że Łazarz był przyjacielem Pana Jezusa. Ta choroba musiała być dla nich wielkim ciosem. Dlatego, że Marta i Maria były uczennicami Jezusa, wiedziały, że ma moc, żeby uzdrowić ich brata. Dlatego po niego posłały. On jednak odmówił. Co za dziwna decyzja naszego Pana. Przecież mógł w jednej chwili uzdrowić swojego przyjaciela, ale tego nie zrobił. Miał świadomość, że Ojciec ma dla niego inny zamysł. O wiele większy, niż myśleli uczniowie. Dopiero 2 dni później wraz z uczniami wyruszył do Betanii. Okazało się, że było już za późno. Łazarz umarł. Miejscowość ta była położona nieopodal Jerozolimy, więc siostry szybko zostały otoczone przez masę ludzi, które po prostu im współczuło. One także zastanawiały się, dlaczego Jezus nie nadszedł szybciej. Zapanowała tam atmosfera śmierci.
Jednak w tej chwili w rozpacz i w smutek wkracza Ewangelia. Pan Jezus kieruje do Marty zdecydowaną obietnicę. Twój brat zmartwychwstanie. Co Marta mu na to odpowiedziała? Tak, oczywiście, wiem, że tak się stanie przy zmartwychwstaniu świętych. Ale Pan Jezus nie mówił o tym. On wiedział, że On zmartwychwstanie teraz. Gdy nasz Pan szedł do grobu Łazarza, płakał. Płakał tak jak my, kiedy cierpimy. Był świadom, co się zaraz wydarzy, ale czuł ból tych ludzi. Utożsamiał się z nim. Kiedy widział tych płaczących, łzy leciały z jego oczu. Nie istnieje dla człowieka coś bardziej oznaczającego kres niż śmierć. I ci ludzie nie widzieli innej nadziei. Jezus nakazał odsunąć kamień od grobu zmarłego, na co Marta zareagowała zaskoczeniem. Panie, ale jak to? Przecież czujemy zapach śmierci. Wszyscy byli pewni, że on nie żyje. Dzisiaj mówiliśmy o tym, że tam, gdzie my widzimy koniec naszego ludzkiego działania, kres naszych osobistych sił, tam Duch Święty ma pole, żeby działać. Tam, gdzie my napotykamy problem nie do rozwiązania, tam Duch Święty widzi okazję, żeby objawić swoją chwałę. Kiedy zacząłem szukać Pana Boga kilka lat temu, byłem może nieświadomy, że to, czego szukałem, to była Boża obecność. Potrafię sobie przypomnieć, kiedy pewnego razu się modliłem, tak bardzo gorliwie się modliłem. Chciałem poznać Pana Boga i przyjąć to, co On dla mnie ma. I w pewnym momencie przyszła taka świadomość grzechu, przytłaczająca świadomość. Taka, że wiedziałem, że nie mogę nic Bogu podarować. Że jestem nieidealny, że jestem słaby, że ulegam. I pomyślałem sobie, Panie, co ja mam zrobić? I w następnej chwili stanęła mi w oczach myśli, że tak to nazwę, wizja krzyża. I ten zapach śmierci, który poczułem wcześniej, zmienił się w zapach życia. Bo wiedziałem, że moje życie jest w krzyżu Jezusa Chrystusa. I ja nic nie jestem w stanie Mu podarować, aby na to życie zasłużyć. Bo to jest Jego łaska.
Kiedy Pan Jezus, stojąc przed grobem Łazarza, podziękował Ojcu, powiedział tylko dwa proste słowa. Łazarzu, wyjdź. I zapach śmierci przemienił się w zapach życia. I martwy wyszedł z grobu. Myślę, że to, co się działo, co się wtedy stało, dzieje się także w naszym życiu. Że ten zapach śmierci, w którym kiedyś byliśmy, który kiedyś nas więził i nawet go nie zauważaliśmy, ponieważ chodziliśmy w mroku, jak mówi Boże Słowo, zniknął. I możemy widzieć drogę, która jest przed nami. I chwała Panu za to. Amen. Wskrzeszenie Łazarza stało się widzialnym znakiem, że Ewangelia zmienia atmosferę wszędzie, gdzie się znajdzie. W dalszej części tego rozdziału czytamy: po tym wydarzeniu wielu Żydów, którzy przyszli do Marii i widzieli, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy zaś poszli i opowiedzieli o tym faryzeuszom. Tutaj widzimy, że dla jednych Ewangelia była słowem o życiu. Kiedy zobaczyli jej działanie, uwierzyli. Ale dla innych ona zwiastowała śmierć ich niedobrego życia. I tutaj byli faryzeusze. Siostra Lucyna tydzień temu powiedziała pewną bardzo ważną rzecz, która utkwiła mi w pamięci. Mianowicie, że nasz Pan szczegółowo wyjaśni nam, jak mamy żyć. Wystarczy, że spojrzymy do kazania na górze. Wszystko możemy tam przeczytać dzięki Duchowi Świętemu. Kiedy pisałem to kazanie, zastanawiałem się, co mam robić, co mogę zrobić, aby zapach poznania mojego Pana rozchodził się przez moje życie. Doszedłem do wniosku, że nic nie mogę uczynić. Przypomnijmy sobie, co napisał apostoł Paweł. Bogu zaś niech będą dzięki za to, że zawsze daje nam zwycięstwo w Chrystusie i sprawia, że woń Jego poznania rozchodzi się przez nas wszędzie. To Bóg sprawił, że jesteśmy dla Niego zapachem Chrystusa. Źródłem tego nowego zapachu jest nasz Pan, nie my. To nie ja sprawiam, że będę żyć nowym, świętym życiem, ponieważ ja nie mam siły, żeby to uczynić. To nie na podstawie mojej osobistej siły zmieniam moje życie. Jeśli będziemy usilnie próbować zrobić to w ten sposób, to w pewnym momencie się zmęczymy, bo zauważymy, że jesteśmy słabi, że nie damy sobie rady z tym. W końcu zrezygnujemy i opadniemy z sił. Ale to nie jest Boża wola dla naszego życia.
Możemy starać się czasami poprawiać nasze zachowanie, ale ono musi być zupełnie nowe. Poprawione nie jest nowe. Jeśli bez dotknięcia Ducha Świętego będziemy starać się to uczynić, to się nie uda. I gdy będziemy pragnąć żyć według Bożych standardów, ale bez szczerej relacji z Nim, Jego słowa będą dla nas nie do uniesienia, bo zobaczymy, że Boże standardy są bardzo wysokie. Tak przynajmniej nam się wydaje. W Ewangelii Mateusza Pan Jezus powiedział: weźcie na siebie moje jarzmo, uczcie się ode mnie łagodności i pokory serca, a znajdziecie ukojenie dla swych dusz. Gdyż moje jarzmo jest wygodne, a moje brzemię lekkie. Jego droga jest najlepszą drogą, a Jego myśli o nas są najlepszymi myślami. Kiedy wchodzimy z Nim w relację i bierzemy Jego jarzmo, stajemy się nowym stworzeniem. I nie jest to jedynie powierzchowna zmiana, ale fundamentalna. Jarzmo było kiedyś używane na wsi jako uprząż. Kiedy dwa woły miały iść obok siebie, takie jarzmo im się nakładało. Może dzisiaj ciężko czasami nam zrozumieć pewne takie przenośnie, ale Pan Jezus użył tego słowa dlatego, aby ówcześni mu ludzie to zrozumieli. Jeśli idziemy z Jezusem w jednym jarzmie, to znaczy, że idziemy z Nim krok w krok. Nie oddalamy się ani w lewo, ani w prawo, a On nas nie zostawia. I to jarzmo nie jest uciążliwe. Bo kiedy trwamy w relacji z Nim, wszystko, co czytamy w kazaniu na górze, jest w naszym zasięgu, ponieważ to nie z nas, tylko z Niego. Dziś już kilka razy wspomnieliśmy o faryzeuszach. Pan Jezus i faryzeusze to obraz starego i nowego. Czy faryzeusze nie przyjmowali pozoru pobożności? Czy nie uzewnętrzniali się ze swoimi postami, ze swoimi datkami na świątynię? Robili tak. Chcieli, aby ludzie widzieli ich powierzchowną świętość. Ale Pan Jezus powiedział, że są jak groby, które na zewnątrz wyglądają pięknie, a w środku są pełne kości. Ponieważ ich charaktery to były stare, tylko poprawione charaktery. A brakowało im tego nowego. W dodatku nakładali na ludzi brzemiona, których sami nie byli w stanie unieść, bo były niewygodne. Ich postawa była przeciwieństwem tego, co Pan dla nas zaplanował.
Uważam, że w miejsce faryzeuszy możemy podstawić każdą osobę, która tylko próbuje poprawić swoje życie. Bo kiedy nie idziemy w jednym jarzmie z Jezusem, tylko próbujemy robić coś na własną rękę, to w końcu zobaczymy, że nie mamy siły, aby to uczynić. Nie potrzebujemy więc poprawionego przykazania, ponieważ nie zrozumiemy, czym jest prawdziwa miłość. Nie mamy żyć według poprawionego sposobu myślenia, ponieważ to nie jest myśl Chrystusowa. A poprawione życie nie jest w stanie darzyć prawdziwym życiem innych. List do Galatów mówi nam o charakterze Ducha Świętego. Owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, powściągliwość. Czy potrafię żyć tak, by wydawać te owoce? Nie, nie potrafię. Nie potrafię żyć tak, żeby wydawać te owoce. Jestem świadom swoich słabości, jestem świadom swojego lęku, swojego strachu, tego, że upadam. I wiem, że jestem nieidealny. Apostoł Paweł napisał, że ta sprzeczność między duchem a ciałem będzie trwać, dopóki żyjemy na tym świecie. Ale pragnieniem Ducha Świętego jest, aby nasze serca uległy przemienieniu. Kiedy uświadomimy sobie naszą słabość, On przyjdzie do naszego życia. Duch Święty czeka na moment, aż nasze serca będą skruszone. Kiedy uświadomię sobie, że to nie jest ze mnie, że mój Pan nie oczekuje, aby to było ze mnie, tylko z Niego, to Duch Święty przyjdzie i będzie mnie prowadził. To my sami często budujemy mury i bariery wokół naszych serc, ale Duch Święty chce je złamać, bo chce nas mieć na wyłączność takich, jacy jesteśmy. I wtedy nasze życie będzie emanowało pięknym, prawdziwym zapachem Chrystusa. Szkocki pastor żyjący na przełomie XIX i XX wieku Oswald Chambers napisał w swoich rozważaniach biblijnych tak. Uświęcenie jest przekazaniem świętych cnót Jezusa Chrystusa. Jest to dar Jego cierpliwości, miłości, świętości, wiary, czystości i pobożności, które stają się widoczne w życiu każdej uświęconej osoby.
Uświęcenie nie jest czerpaniem od Jezusa mocy do świętego życia. Jest to czerpanie od Jezusa Jego świętości, która była widoczna w Jego życiu, a teraz jest widoczna w moim. Uświęcenie jest udzieleniem świętości, a nie upodabnianiem się do niej. Chciałbym prosić zespół, aby nam zagrali. Apostoł Paweł kończy przywołany przez nas na początku werset takimi słowami. Kto się nadaje do pełnienia tej służby? Kto pójdzie, by nieść w świat zapach poznania Jezusa Chrystusa? Jeśli ty i ja wierzymy w ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu za nas, osobiście za mnie, jeśli stajemy przed Nim szczerze, tacy jacy jesteśmy i nie udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, to możemy nieść ten zapach w świat. Proszę, powstańmy, pomódlmy się razem. Panie, dziękujemy Ci, że Ty nas widzisz takimi, jacy jesteśmy. Że chcesz, abyśmy byli szczerzy, Panie. Bo mamy skłonność, żeby udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Mamy skłonność, żeby udawać, że mamy siłę, której nie mamy, że możemy zrobić coś, czego nie potrafimy zrobić. Może czasami chcemy udawać, że mamy z Tobą idealną relację, a czujemy smutek i lęk w środku. Ty, Panie, nie chcesz, abyśmy udawali. Ty chcesz, abyśmy przyszli tacy, jacy jesteśmy. Ty nas znasz, ale Ty chcesz, Panie, abyśmy my nawiązali z Tobą tę relację. I Panie, kiedy będziemy szczerzy, kiedy staniemy pod Twoim krzyżem, Panie, ten piękny zapach poznania Ciebie będzie się rozchodził wokół, Panie. Tam, gdzie jesteśmy, wszędzie, gdzie idziemy, w czymkolwiek, co robimy, Panie, będzie się roznosił piękny zapach poznania Ciebie, a Duch Święty będzie wydawał swoje owoce, Panie. Prosimy Cię, Jezu, abyśmy w tym zapachu chodzili, Panie, i w Twoich owocach. I nie próbowali, Panie, zrobić czegoś na siłę, bo Ty jesteś dobrym pasterzem. Ty jesteś dobrym ojcem, dobrym tatą, który oczekuje, że jego dzieci przyjdą do niego i nie będą kłamać, tylko powiedzą, co im dolega, co je boli. I Ty wtedy do nich przyjdziesz.
Panie, powiedziałeś, że chcesz, abyśmy się stali jak dzieci. Właśnie dlatego, że dzieci są szczere. I kiedy coś się boli, biegną do swojego tatusia. I Ty właśnie tego, Panie, od nas oczekujesz. Prosimy Cię, Panie, abyśmy, kiedy wyjdziemy z tego miejsca, Panie, mieli te słowa w naszych myślach i pamiętali, Panie, że Ty nas widzisz wszędzie, zawsze. I Ty nas kochasz, cokolwiek się dzieje wokół, Panie. I oczekujesz, że nasze słabości przyniesiemy pod Twój krzyż, bo Ty potrafisz z naszych słabości, Panie, zrobić siłę. Dziękujemy Ci, Jezu, Panie. I Tobie chcemy oddawać chwałę. Amen.